lekko, łatwo i przyjemnie na mojej buzi. O, w taki sposób, że jak zwykły krem. Także nic skomplikowanego, nic trudnego, nic czasochłonnego. O, i nic wymagającego, nie wiem, jakiejś umiejętności. Po prostu jak zwykły krem rozprowadzam. O, jeśli chcę, bo mam taką potrzebę, mogę dołożyć w miejscach, w których tego potrzebuję, e, drugą warstwę. I to jest e, bardzo fajne, ponieważ nie wszystkie podkłady e, tak funkcjonują, że można sobie miejscowo e, do, dołożyć. O, dlatego to jest bardzo fajne. I uwaga, zawsze jest lepiej nałożyć na początku mniej i dołożyć, niż dać za dużo. To jest bardzo ważna uwaga, bo ma, e, wszystkie kosmetyki tej marki są tak skonstruowane, że e, nie potrzebujemy takiej dużej ilości jak e, innych, e, w przypadku innych kosmetyków. Więc